Cześć, witajcie. Dzisiaj mam TV Boxa do rozpakowania. Przyszedł, właśnie odebrałem. Na moim kanale jest też TV Box, rozpakowanie zakupiony w Chinach, także jak chcecie, to obejrzyjcie. A ten jest zakupiony na eBayu angielskim i jest troszeczkę inny. Także rozpakuję go przy Was, żeby Wam go pokazać, jak on wygląda. Mam tu kawałek nożyka, ale... A, poszło bez. To dobrze. I tak o, słuchajcie, jest pudełeczko. To jest X96 MATE. Dobrze. Teraz spróbujmy go otworzyć. Karteczki, karteczki, papierologia, same papierki. To tam zobaczymy później. Najważniejsze to jest w środku. Tak wygląda po otwarciu. Zobaczcie. <clears throat> Zobaczmy, co jest w środku. A więc jest ten TV Box. Co jeszcze tutaj mamy? Jest pilot. Jest zasilacz. I jest kabel od telewizora do telewizora i do TV Boxa. To jest kabel HDMI. Dobrze, pudełeczko do boku. Ja to po prostu rozpakuję. Wszystko po kolei. Więc mamy kabelek. Tak wygląda rozpakowany. Dobrze. Teraz tak wygląda zasilacz. To jest wtyczka angielska. Zobaczymy pilota. Tak wygląda pilot. Malutki, fajny, niebieski, zgrabny. I TV Box. Jest bardzo mały, ale myślałem, że będzie większy. Na eBayu na zdjęciu wygląda, że on jest większy, on jest bardzo malutki. Tak, zobaczcie. TV Box. On działa, słuchajcie, na Androidzie. Ma 4 GB RAMu i 64 GB pamięci wewnętrznej. To jest model X96 MATE.
Ale spójrzcie sobie sami. O. Taki. Mam nadzieję, słuchajcie, że będzie bardzo dobrze działał, bo ten chiński, co kupiłem w Chinach, troszeczkę mnie, że tak powiem, zawodzi, ale myślę, że ten powinien być już ok, w porządku. No co tu więcej o nim powiedzieć? Ten chiński też mi działa, ten myślę, że też będzie działał. Zaraz go podłączę, a jak coś więcej, to napiszę w komentarzu, słuchajcie, jak on działa. Ja go zaraz szybko przetestuję, podłączę pod telewizor i komentarz pojawi się w ciągu najbliższych kilku dni. Trzymajcie się, cześć!